Ogród Państwa Grześkiewiczów, jeden z najważniejszych ogrodów nie tylko tej edycji Otwartych Ogrodów Artystów Dąbrowy, Dorota Grześkiewicz i jej rzeźby. Ale w tym ogrodzie nie tylko rzeźby, ale i twoi goście, prawda?
Tak, dzień dobry, witam Państwa. Jesteśmy w ogrodzie przy historycznej pracowni Grześkiewiczów. Oprócz moich rzeźb dzisiaj w moim ogrodzie można było zobaczyć także rzeźby zaproszonych artystów, głównie warszawskich i podwarszawskich, z którymi wspólnie działam między innymi w Stowarzyszeniu Keramos czy w Związku Artystów Polskich, ale także lokalna malarka Aga Pietrzykowska, a także zaproszona malarka Agata Czeremuszkin-Krut. Przede wszystkim są tutaj rzeźby ceramiczne ze względu na to, jaki jest charakter naszej pracowni, ale nie tylko. Jesteśmy otwarci tutaj na wszystkie techniki i także chcemy promować rzeźbę, która jest nie bardzo popularną.
Widziałem tutaj sporo malarstwa, co prawda w tej chwili jest zakryte, bo malarstwo chyba tego deszczu niestety nie trawi, nie znosi, ale było też malarstwo, prawda?
Tak, jak najbardziej można było dzisiaj obejrzeć malarstwo, niestety częściowo pozakrywane, także trochę się tutaj śmiejemy, że dzisiaj było malarstwo za zasłonką.
Jak oceniasz w ogóle tegoroczne wydarzenie? No, wyjątkowe ze względu na pogodę. No, tak mokrego i tak deszczowego wydarzenia jeszcze nie mieliśmy, ale
Tak, to prawda, to jest pierwsza taka edycja. Przez te 10 lat nam się poszczęściło, że zawsze jednak była piękna pogoda. Natomiast bardzo się cieszę, że w tym roku mimo tej niesprzyjającej pogody odwiedziło nasze ogrody tak dużo osób.
świetnie. Bardzo dziękuję.
Dzięki.
Zachodnia 11, pracownia Krzysztofa Bieleckiego i grupa artystów między innymi zrzeszonych w SARP.
Chciałam tutaj przedstawić mój ulubiony tryptyk, rośliny i oczy obserwatorów, których mam jako przyjaciół, dających super energię. Zapraszam do oglądania.